Idź, kochaj, wybaczaj. A gdy ci litość sercem
Kurwa.
A ty milcz! Porządniku pierdolony! No kurwa zajebie kogoś. Idziemy, śmierdzielu nie będę.
Kurwa nie.
Dzisiaj będzie kara, kara dzisiaj.
Dzisiaj będzie siekierą zajebany. Bo już mam ją w domu uszykowaną.
A się boję tej ciebie.
Zamknij się. Idziemy.
Dalej, kurwa.
Dobrze, szczęśliwszego jak to było.
Trzymajcie się. Szczęśliwego nowego roku.
No.
I się mam.
Nie, kurwa.
O.
Nie, ja, ja, ja.
A ty kurwa czekasz na odpowiedź?
Na razie.
No ty kurwa łysy Paweł.
Jestem łysy. Jestem łysy.
Ja lubię żarty, chłopaki, gniewacie się.
Żarty muszą być.
Gniewacie się.
Ty kurwa długi ty.
Tutaj pizdo jebana i jeszcze nie.
Wszystko okej.
Czekaj, czekaj, gdzie, cześć, czekaj, czekaj.
No ty barancie nie myty. No kurwa zajebać.
Słuchaj.
Tak, kochanie.
A czemu tak się wyzywacie? Od kurwy chuje muje.
Bo tak trzeba, bo to moje przysłowie są.
Ty kurwa, ja jest szmata ty jebana, nie, kurwa się.
A ty milcz! Siło nieczysta. No to bo jak mu kurwa jebnę, to mu chuj nosy wyjdzie.
Ale asy.
No.
No nie,